Dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprosić Was na prezentację gadżetów, które będą przydatne zimą. Także serdecznie zapraszam, zaczynamy. Wiadomo, że w okresie zimowym wszystko, co trzyma ciepło, co jest termiczne, jest na wagę złota, dlatego swoją prezentację postanowiłem zacząć od kubków i butelek termicznych. Tych produktów naprawdę w swojej ofercie mamy bardzo, bardzo dużo. Tutaj pierwszy przykład, kubek Winnipeg. Tak jak widzicie, pięknie wyglądający grawer. Akurat pokażę różne kubki z różnym sposobem zamykania. Ten akurat klikany, idealny dla kierowców, możemy go obsługiwać jedną ręką. Dużą zaletą tego kubka jest też na przykład odkręcana uszczelka, dzięki której możemy w bardzo łatwy sposób zadbać o czystość właśnie tego naszego kubka i spokojnie umyć sobie wszystkie pozostałości po kawie czy po herbacie. Bardzo bogata oferta, znaczy gama kolorystyczna. Dodatkowo, tak jak tutaj widzicie, wymienne gumki, także dodatkowo możemy zaakcentować logo naszego klienta. Tutaj też kolejna propozycja, akurat kubek Secure. 5 kolorów, ja akurat mam tutaj niebieski i czarny. Tak jak widzicie, też przepięknie wyglądający grawer. 16 godzin trzymania ciepła, podwójna blokada, tak jak widzicie tutaj lock, po odbezpieczeniu i naciśnięciu dopiero kubek się otwiera. Oprócz tego jeszcze jest w kolorze białym, czarnym i srebrnym. Akurat tutaj teraz to, co chciałem Wam pokazać, to nowość, butelki termiczne. Trzymają 16 godzin ciepło, 500 albo 700 ml, te dwie objętości, też stuprocentowo szczelne, też ze stali nierdzewnej, <clears throat> podwyższonej jakości, po środku próżnia, tak jak widzicie, idealnie nadają się pod grawer, ewentualnie pod nadruk UV, jeżeli logo klienta ma więcej kolorów. Tutaj na przykład też właśnie kolejna ciekawa propozycja, takie kubki karbowane, też właśnie mimo tej swojej nieregularnej powierzchni możemy zrobić grawer. Też tak jak widzicie, tych kubków mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo, bo to jest tylko jakiś tam powiedzmy ułamek tego, co mamy w swojej ofercie, także jeżeli coś z tego typu produktów Was zainteresuje, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Co jeszcze chciałem Wam pokazać? Też właśnie całkiem fajny produkt, właśnie typowo na zimę, pakowany w takie etui. A co w środku? W środku zestaw dwa kubki plus termos. Termos 400-800 ml, 20 godzin trzymania ciepła, dwa kubeczki po 180 ml. Wszystko tutaj w tym etui jest na takie paski, na rzepy, także możemy sobie w łatwy sposób wszystko zapiąć, żeby nam to nie latało.
Co ważne, w środku w tym etui, tak jak widzicie, też jest folia, która zapewnia dodatkowo właściwości termoizolacyjne. Na jakieś narty, na wycieczki jakieś w góry możemy zabrać właśnie w takim wygodnym etui. Oczywiście grawer na każdym, czy to na kubkach, czy to na termosie, albo ewentualnie nadruk na tym etui. Tak jak widzicie, tutaj chciałem Wam pokazać, mam właśnie podobny zestaw, tylko że niebieski. Tak akurat mamy grawer na kubkach, albo właśnie na samym też tym termosie. To jeszcze ciekawa też propozycja, <clears throat> tego typu butelka wykonana z bardzo teraz popularnych materiałów, czyli szkło i bambus. Ja akurat na bambusie mam tutaj, na tym wieczku mam grawer, ale możemy tutaj też zrobić czy to tam podruk, czy na przykład nadruk UV, plus oczywiście ewentualnie sito na tym neoprenowym pokrowcu. W środku to co najważniejsze, rdzeń do zaparzenia herbaty i tutaj dla tych, którzy jeszcze nie mieli okazji, tutaj też ciekawa propozycja z naszego tegorocznego katalogu końcoworocznego. Przepis na rozgrzewającą herbatkę. Także możemy sobie zaparzyć pyszną, pyszną herbatę, złapać tutaj za ucho, żebyśmy się nie poparzyli i zabrać do pracy czy gdzieś na jakiś zimowy spacer. Wiadomo, że zaraz listopad, pewnie zaczną się jakieś tam poranne przymrozki, a to wiąże się z koniecznością skrobania auta. Także tutaj też mamy na tą ewentualność też jakąś propozycję. Tutaj akurat skrobaczki. Jeżeli chodzi, no tutaj akurat idealne pod tam podruk. Mamy takie właśnie zgumowaną tutaj z boczną rączką w kolorze czy to niebieskim, czy czerwonym, albo szarym. To jest też właśnie bardzo ciekawa propozycja, nowość, bardzo wygodna, fajnie wyprofilowana, dobrze leży w ręku, także myślę, że odśnieżanie, skrobanie szybca nie jest najprzyjemniejszą czynnością. Myślę, że dzięki tym skrobaczkom będzie trochę bardziej właśnie przyjemne i trochę szybsze. Dla najbardziej wygodnych skrobaczki, ale z pokrowcami na rękę, żeby nam ręce, jeżeli zapomnimy rękawiczek, żeby nam ręce nie marzły. Także tak jak widzicie, tutaj akurat na tych skrobaczkach akurat sitodruk. Co jeszcze? Kocyk. Koc polarowy, 200 gramów gramatura tego koca, bardzo miły i przyjemny w dotyku. 1,70 m na 1,30 m, także też na pewno spory, możemy się gdzieś tam podczas właśnie jakichś wieczorów chłodniejszych gdzieś przykryć na kanapie przed jakimś dobrym filmem. Co do znakowania, znakujemy najczęściej na tym pasku.
Także on jest ściągany, sam kocyk też tutaj jest obszyty dookoła, także nic nie będzie się nam zaciągało czy pruło. Z ciekawszych propozycji, myślę, że to warto mieć gdzieś ze sobą, na przykład gdzieś w bagażniku. To jest saperka. W bardzo łatwy sposób możemy ją złożyć. Co do oznakowania, najczęściej albo na etui, albo tutaj na tym metalowym pasku. Tutaj tak, mamy zabezpieczenie, także tutaj dokręcamy, to nam się usztywnia. Jeżeli na przykład się gdzieś zakopiemy autem, gdzieś na jakichś feriach, dodatkowo możemy sobie to w taki sposób przykręcić i mamy ale taki toporek, czekam także, albo tak, jeszcze taki ze szpikulcem. Składamy, rozkręcamy bardzo szybko i bardzo łatwo możemy schować sobie to z powrotem do etui i mieć to w bagażniku. Jest ewentualnie jeszcze pasek, żebyśmy mogli sobie to przyczepić gdzieś do paska, czy to na przykład gdzieś do plecaka. Wiadomo, że teraz po zmianie czasu dość szybko robi się ciemno, jeżeli właśnie gdzieś na przykład, nie wiem, odpukać złapiemy na przykład gumę, czy musimy coś zrobić przy aucie, a już właśnie zmrok nas szybciej złapie, dlatego polecam właśnie mieć ze sobą gdzieś tam taką <clears throat> czołówkę. Czołówka, dwa tryby pracy, standardowy, energooszczędny, dodatkowo regulowany kąt nachylenia świecenia, także też oprócz koloru niebieskiego jest kolor czarny, 19,90, więc wydaje mi się, że bardzo przystępna cena. Co ważne, od razu w zestawie w każdej latarce są baterie, także tak naprawdę klient otrzymuje już produkt gotowy do użycia. Na długie, co jeszcze? Też właśnie na przykład, żebyśmy byli dobrze widoczni, możemy to właśnie na przykład gdzieś dziecku do plecaka doczepić, bądź ewentualnie właśnie też gdzieś mieć to przy kluczach. Też właśnie brelok, bardzo mocno świecący, też tryb pulsacyjny. Na przykład jeżeli przyjdzie nam gdzieś iść poboczem, warto mieć to zawsze przy sobie, żebyśmy byli dobrze widoczni, żeby kierowcy nas z daleka widzieli. Na jakieś jeszcze długie zimowe wieczory, szczególnie dla pań, wydaje mi się, że ciekawa propozycja to świeczki. Tutaj pierwsza propozycja też pakowana w taką ładną tekturową tubę. Tutaj akurat mam przykładowy nadruk świąteczny. Dodatkowo ten nadruk możemy też powielić właśnie na szklanym tutaj opakowaniu. Samo wieczko jest drewniane, tutaj na tym wieczku też możemy zrobić czy to grawer, czy nadruk. Także tutaj, tak jak widzicie, akurat możliwości znakowania jest bardzo, bardzo dużo. Bardzo ładnie pachnie, herbata piżmowa.
Taki zapach jest tego, także tutaj na pewno wieczory będą całkiem, całkiem przyjemne przy tych świeczkach. Ewentualnie tutaj mamy zestaw też takich trzech świeczek, wanilia, kawa i zapach oceanu. Także tutaj też trzy takie zapachy. Jeżeli chodzi o znakowanie, to tutaj akurat znakujemy na wieczku. Co jeszcze? Też akurat już tam wielkimi krokami zbliżają się święta, dlatego chciałem jeszcze zaproponować takie foremki do pieczenia na przykład pierniczków. Właśnie żebyśmy mogli też gdzieś miło spędzić czas z naszymi pociechami. Także czy tutaj właśnie bałwanek, czy choinka, gwiazdka, czy tutaj skarpetka świętego Mikołaja. Wszystko pakowane w takie plastikowe opakowanie, także tutaj też możemy bardzo duże pole do nadruku, także tutaj też możemy efektownie to ozdobić. Ostatni produkt, który chciałem pokazać, właśnie dla osób, które nie mogą się gdzieś tam oderwać od swojego telefonu właśnie w okresie, gdzie temperatura będzie niższa, żeby nie marzły im palce, to właśnie rękawiczki, ale właśnie też z końcówkami, dzięki którym działa ekran dotykowy. Także to wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Widzimy się za 2 tygodnie. Wszystkiego najlepszego, zdrówka i do zobaczenia wkrótce.